żołnierzy. Sytuacja wydaje się niezwykle dramatyczna, także Unia Europejska wysłała sygnały, że z dużym niepokojem przypatruje się temu, co dzieje się w Macedonii. To państwo jest bardzo słabe, o tym mówią eksperci, obserwatorzy sceny międzynarodowej. Być może nie będzie w stanie poradzić sobie z tą falą terroryzmu, którego ogniska wybuchają w różnych miejscach. No ale pytanie chyba, które należałoby zadać, brzmi, czy mamy do czynienia z odrodzeniem tego tradycyjnego, by, tam, by tak rzec, separatyzmu albańskiego, czy też z pewnego rodzaju wzmożeniem, które wiąże się z odrodzeniem ruchów islamistycznych na południu.
Ja bym jednak stawiał na odrodzenie się tradycyjnego albańskiego nacjonalizmu, przy czym pomieszanego z działalnością przestępczą, co nie było takie rzadkie w Kosowie. I w ogóle przyjrzałbym się bliżej sytuacji w Kosowie, nie tylko wśród Albańczyków na terenie Macedonii. Pamiętajmy, że Albańczycy na terenie Macedonii to jest około jednej czwartej populacji. I pamiętajmy o tym, że irredenta albańska w Macedonii miała miejsce, została jakoś rozwiązana, zostały przyjęte pewne rozwiązania ustrojowe, które dawały Albańczykom gwarancję funkcjonowania w ramach państwa macedońskiego z uwzględnieniem ich siły demograficznej. Jest ewidentne zaniedbanie po stronie Unii Europejskiej, państw Zachodu, jeśli chodzi o sprawę Kosowa. Bardzo szybko pozbyto się tego problemu, czyli uznano niepodległość Kosowa, co było błędem, bo nawet jeżeli przyznać prawdopodobnie słusznie, że powrót Kosowa do Serbii był niemożliwy po prostu, to jednak przyznawanie pełnej niepodległości państwu, a właściwie tworowi, który państwa jeszcze nie przypominał, zanim uporządkuje się te wszystkie sprawy, zanim ustabilizuje się sytuacja, no doprowadza do takich rzeczy, jakie ma, mają miejsce teraz, czyli między innymi takiego zagrożenia, które mam nadzieję nie jest aż tak duże, żeby nie mogło być powstrzymane, jeżeli społeczność międzynarodowa wesprze rząd macedoński, który jest słaby, słaby nie tylko jeśli chodzi o pozycję względem Albańczyków czy sąsiedniego Kosowa, ale również jeśli chodzi o słabość państwa wewnątrz struktur. Jest głęboki konflikt polityczny, oskarżenia wzajemne o zamachy, podsłuchy. No, rzeczy, które znamy z państw transformujących się w Macedonii, one przybierają szczególnie silną formę.
Panie ministrze.
No, może najpierw przypomnimy naszym słuchaczom, że Macedonia jest niewielkim krajem, wobec czego to, że jest słaba, nie jest dziwne, bo to jest kraj, który ma dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów i dwa miliony obywateli, czyli to jest, można powiedzieć, duża Warszawa, a ma status państwa. Graniczy z czterema państwami, z Bułgarią, z Serbią, z Albanią, no, z Grecją. I rzeczywiście powstaje pytanie, jaka jest geneza tego konfliktu. Tutaj ja bym kładł nacisk nie tylko na to, że były zamachy, no ale tam w jednym z miast w ostatnich dniach były po prostu walki. Przy czym no, oficjalnie mówi się, że Ten bunt był zaczęty przez ludność pochodzenia albańskiego, której tutaj, jak powiedział pan Guzy, jest jedna czwarta. Ale to nie do końca jest pewne. W każdym razie rząd Albanii kategorycznie odciął się od tej walki, od tych quasi-separatystów, prawda? Jednym słowem tutaj takiego wsparcia dla takich tendencji do samodzielności etnicznej ze strony Albanii nie ma. I powstaje właśnie pytanie, że skoro nie mamy do czynienia z konfliktem etnicznym, z jakimś separatyzmem etnicznym, no to być może jest to terroryzm islamski. Ale to do końca nie jest jasne, dlatego że tak naprawdę na sytuacji w Macedonii rzutuje to, że tam jest ogromny kryzys gospodarczy, że Macedonia ma kryzys w stosunkach z Grecją o nazwę państwa, ponieważ Grecja się nie godzi na to, żeby Macedonia się nazywała Macedonią, bo Grecy uważają, że Macedonia to jest część dziedzictwa greckiego. I tak jakby część ludności macedońskiej mieszka w Grecji. Grecy się obawiają, że Macedonia zechce kiedyś zabrać im jakąś prowincję. Jednym słowem, no, jest taka mieszanka konfliktów na Bałkanach i ta mała Macedonia jest, można powiedzieć, w środku tego kotła. Najgorsze jest to, że tam rzeczywiście wybuchły afery korupcyjne, jest załamanie gospodarcze i okazało się, że rząd nie bardzo potrafi z tego wyjść. Tam rząd, żeby utrzymać się przy władzy, stosuje metody, powiedzmy, autorytarne. Jednym słowem, nie ma demokratycznych metod rozwiązania konfliktu. No to oznacza, że tak jakby może nastąpić eskalacja napięć, walk nawet. I oczywiście to by przeszkadzało Macedonii w staraniach o, o ewentualne negocjacje z Unią Europejską. To by w ogóle groziło rozlaniem się konfliktu na teren całej byłej Jugosławii. To bardzo niedobra e, sytuacja. Bałkany są obszarem niestabilnym od wielu lat. E, wiadomo, że granice etniczne są inne, granice polityczne są inne. Więc trzeba się przyglądać temu i starać się no, pomóc temu rządowi jakoś, jakoś rozwiązać to metodami pokojowymi.
Panie doktorze.
No tutaj panowie właściwie już e, większość aspektów chyba poruszyli, trudno bardzo coś do tego dodać. Ja bym tylko...
Warto chyba pochylić się nad Kosowem samym jeszcze, bo to jest istotny kontekst tej rozmowy.
Mnie się właśnie... Mnie się wydaje po prostu, że e, Obawy o to, że Albańczycy mają jakieś bardzo silne tendencje do kreowania tej swojej idei Wielkiej Albanii, powiedzmy rozpowszechniania, no bardzo dynamicznie pod względem demograficznym swojej wspólnoty, one jednak okazały się dosyć słabe, gdyż Kosowo, być może rzeczywiście trochę jakby przedwcześnie uznane za samodzielne państwo, z niesłychanym, tak powiem, pokrzywdzeniem dumy Serbów, którzy uważają przecież Kosowo za kolebkę w ogóle swojego narodu, to wydaje się jednak, że Kosowo, Kosowo nie zostało włączone do Albanii, prawda? Nie stało się po prostu regionem Albanii, co byłoby w przypadku właśnie takiej teorii Wielkiej Albanii takim naturalnym bardzo ruchem, a tu okazało się, że nic takiego nie ma. Jest odrębny region. Ja myślę, że tutaj i nikt nie jest zadowolony i to jest po prostu właściwie taka...
Czyli nikt nie jest zadowolony.
Ja myślę, że koncentrować się trzeba nawet chyba nie na fundamentalizmie islamskim, który jest tam w Albanii dość powierzchowny. To, to nie jest islam arabski, prawda? Tam jest, są i prawosławni, i islam, wyznawcy islamu, którzy nie są w jakimś stanie wielkiego napięcia między sobą. Natomiast jest to są regiony depresyjne pod względem po prostu socjalnym, ekonomicznym, braku kontroli państwowej nad przebiegiem spontanicznych procesów, które wiadomo, że w Albanii skutkują zjawiskami mafii rozpowszechnianej w różnych miejscach Europy. W Grecji, która była kiedyś zupełnie takim krajem spokojnym w sensie na przykład przestępczości. Zupełnie nie było tam w ogóle kategorii takiej jak złodziejstwo, tak? W momencie, kiedy mafia albańska opanowała centrum Aten, stało się to miejsce bardzo niebezpieczne. Hmm. Więc oni jak gdyby mają tą tendencję do takiego pączkowania i takiego bardzo sprytnego w gruncie rzeczy działania, które no, satysfakcjonuje jakieś takie specjalne grupy, tak, wśród tych Albańczyków. Natomiast nie wydaje mi się, żeby to, co się dzieje w Kumanowie w tej chwili, żeby to mogło być początkiem jakiegoś, jakiegoś głębokiego procesu takiej właśnie irredenty czy, czy łączenia.
Ale czy... Tak. Ale panie ambasadorze, czy te zajścia mają przyczyny wewnętrzne czy zewnętrzne? Czy są inspirowane zewnętrznie? Jak pan uważa, bo pan w tym regionie pracował, proszę powiedzieć.
No, nie, znaczy Bałkany, Bałkany może znam troszkę z innego, w innym aspekcie. Tam ja nie, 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 w samym w Jugosławii czy w państwach tego e, regionu nie pracowałem. Natomiast, e, natomiast wydaje mi się, że tutaj może być element zewnętrznej inspiracji. E, w tym sensie, że powiedzmy, jeżeli widzimy nagłe wybuchy w Jemenie, widzimy, e, widzimy sytuację w Syrii i głębokie zaniepokojenie Amerykanów, którzy są skłonni akurat w tym temacie rozmawiać z Rosją, to wydaje mi się, że tam e, nie wykluczałbym także elementu takiej inspiracji z, z tego właśnie, w te, w, jakby w, w, wektora, no tak.
Bo przypomnijmy jeszcze krótko, że y, kiedy rozpoczęły się te fale islamskich ataków, wówczas obawiano się także, że drogą, przez którą islamiści dostaną się do Europy, są no, nie tylko te kolonie islamskie w samej Europie, nie tylko Afryka, ale także pytano o Bałkany właśnie jako drogę e, przerzutu e, terroryzmu.
No i islam na Bałkanach jest, jest od wieków, jest w Albanii, jest w Bośni, więc jakby nie ma w tym nic dziwnego. Jest pytanie tylko, czy przez nieuwagę, przez brak troski społeczności międzynarodowej Europy, czy nie pozwoli się przekształcić temu islamowi, który ma zupełnie inną formę niż na Bliskim Wschodzie, w coś niestety do Bliskiego Wschodu podobnego. To byłoby rzeczywiście bardzo groźne. Takie elementy były, bo w czasie wojen w byłej Jugosławii pojawiali się importowani bojownicy właśnie z Bliskiego Wschodu, próbowali postawić swoją stopę właśnie w Bośni. To było dosyć tępione przez te państwowe instytucje, które tam powstawały, ale pamiętajmy cały czas, że podstawowym podglebiem dla jakichkolwiek konfliktów, tego typu zajść, terroryzmu, przestępczości, bo to jest pomieszane niewątpliwie, bardziej wskazywałem tutaj na Kosowo niż na Albanię, bo Albania jednak stara się być takim pupilem Europy, grzecznym państwem, które jednak stara się wejść do wszystkich struktur zachodnich, aspiruje i tak dalej i robi coś w tym kierunku niewątpliwie.
Oczywiście. Aspiruje, tak.
Po prostu w tym rejonie Bałkanów zwłaszcza jest fatalnie. Sytuacja jest fatalna, to co pan minister mówił, to znaczy Bułgaria jest w fatalnym stanie gospodarczym, również politycznie to wygląda bardzo kiepsko. Bułgarzy, tutaj nie wspomnieliśmy, Bułgarzy kiedyś aspirowali do tego, że Macedonia jest w ogóle częścią Bułgarii, Macedończyków nie ma, są tylko Bułgarzy, którzy mówią lokalnym dialektem, to żeby dodać kolorytu tym wszystkim sprawom. Serbia również w bardzo kiepskim stanie, jeśli chodzi o sytuację gospodarczo-społeczną. Gospodarczo-społeczny czynnik jest bardzo istotny. I oczywiście Kosowo. No i w, moment, w tym momencie, jeżeli jest pustka, jeżeli słabość struktur państwowych, fatalna sytuacja gospodarcza i społeczna, to w to miejsce wchodzą struktury pozapaństwowe, typu przestępczego i mogą przybierać formułę parapolityczną, tak jak jeśli chodzi o, o ostatnie wydarzenia, moim zdaniem miało miejsce.
No tak, ale trudno uważać, że, za ka- że każdy problem na terenie Europy ma rozwiązywać Unia Europejska i zarówno wśród swoich członków, jak i w krajach sąsiednich. Jak tylko jest jakaś bieda czy kryzys, to Bruksela odpowiada, ma, nie wiem, płacić i tak dalej.
Bruksela, Bruksela aspiruje do odpowiadania za całą masę rzeczy, za które nie powinna odpowiadać.
To prawda, ale
Natomiast od Bałkanów uciekała jak mogła. To Amerykanie wstępnie uporządkowali sprawę, powiedzieli Europejczykom, to jest wasza sprawa.
no tak?
Jeżeli wojskowo nie daliście rady, to gospodarczo stać was na to, żeby zrobić tam porządek. A Unia Europejska, e, przepraszam, po dziadowsku załatwiła problem, usiłowała pozbyć się jak najszybciej, jak najmniejszym kosztem i zostawiła problemy takie utajone, które w tej chwili e, wybuchają co pewien czas.
Nie. Dobrze, ale wróćmy, wróćmy do tej małej Macedonii. Otóż e, Macedonia ma zablokowaną drogę do rozpoczęcia negocjacji o kooperacji z Unią przez Grecję. Jest kategoryczne weto Grecji ze względu na ten, można powiedzieć, spór o symbole, o tą nazwę państwa. I dopóki no, nie zostanie tutaj to rozwiązane, to weto zdjęte, to nawet rozpocząć negocjacji o członkostwie nie można.
To jest sytuacja już zupełnie absurdalna.
I w związku z tym, no tak jakby aparat Unii, który niewątpliwie mógłby coś zrobić, no nie ma możliwości działania, prawda?
Czy Unia Europejska nie jest w stanie wymuszać na niektórych swoich członkach rzeczy, które, których one nie lubią?
Pan bardzo groźną rzecz poruszył, że Unia ma, czy Bruksela ma wymuszać na swoich członkach.
Ale ona wymusza, stara się, oczywiście.
Nie chciał, nie chciałbym, żeby wymuszała coś na Grecji, nie chciałbym, żeby wymuszała na Polsce.
Ja nie mówię, że wymusza w taki sam sposób jak Układ Warszawski, ale
Ta niespokojna sytuacja na Bałkanach będzie zapewne przedmiotem naszej obserwacji w kolejnych programach. Warto przypomnieć jeszcze, że Kosowo było wielokrotnie przywoływane podczas rozważania konfliktu ukraińsko-rosyjskiego. Rosjanie chętnie powoływali się na kazus Kosowa, chcąc udowodnić prawo wschodniej Ukrainy do samostanowienia. O tym porozmawiamy za chwilę. Za chwilę także o raporcie zmarłego Borysa Niemcowa, a także pytanie, czy Rosjanie zdecydują się na nową ofensywę na wschodniej Ukrainie. Zapraszam na przerwę.